Naprawiamy moją maskę kota, bo mi się odlepia. Tu i, i muszę to rozczesać, więc to całe odlepiamy to na taki klej fioletowy, ale to nie jest dobre. Ale tu mi zostały włosy, a to bym... Mm, muszę trochę umyć tą maskę. E, bo wy tego nie widzicie, ale jest brudna i filtr sobie taki dam, żeby było bardziej kolorowo. Tak, nie zro... Ach, jaka gorąca szmatka! Dajcie uwagę. A, dobra. Okej. Tu jest szmatka jakaś. Może wyłączyć tą zupę? Tak, za mało. Tyle. Git. Nie zmywa się. Dobra, trochę wyczyścić. A, ja nawet nie rozgrzewam kleju. Dobra, git. Tak rozpuszczony? Git to wygląda. <laughs> To bym sobie dała taką kitku. Kitka. Hmm. Kit to wygląda jak słodziuteńko. Może włączę już ten filtr. Lepiej. Elo. No ogólnie nie jest tak fajnie za oknem, jak sobie wymyślałam. No, ale coś tam, coś tam jest. Ja sobie rozgrzewam klej. To jest mój klej. I będzie już niedługo zrobiona maska. Ja tak tego o, na swojej później przyczepię, bo nie mogę ze względu na swoje mm, włosy, bo mam bardzo długie i by mi się podpaliły, albo by mi się coś stało. Dobra. Nie wiem, co się z tym dzieje, ale czy to się już podgrzewa, czy co. I sobie poczekamy. Najwyżej będzie part dwa z tego. Już jeden raz usunęłam, bo mi się kończył czas i no, chodzę od rana. Tam chciałam zbić jajko na łeb, ale tego nie zrobiłam. I no. Nie działa, musi się to jeszcze rozgrzać, więc będzie part dwa pewnie. O kurde! Ej, to będzie part dwa z jednej rzeczy jeszcze. Chyba part dwa, bo ja nie wiem. Sorry za ten bałagan. Czarny, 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 czarny. Part dwa.